Cześć, witajcie na kanale Ragnar.pl. Dzisiaj wspólnie z Wami chciałbym się zastanowić, dlaczego zegarek Seiko Arnie jest kultowy. Zegarek Seiko Arnie to kultowy model, który zdobył swoją popularność głównie dzięki swojej obecności w wielu filmach akcji z lat 80. Jego nieformalna nazwa pochodzi od imienia słynnego aktora Arnolda Schwarzeneggera, który nosił ten model w kilku swoich najbardziej znanych filmach z lat 80. Aby przybliżyć Wam ten model w dzisiejszym filmie, pojawią się dwa modele Arniego. Pierwszy SNJ037P1 w wersji All Black na bransolecie i drugi SNJ035P1 w wersji PADI na gumowym pasku. Oba zegarki do filmu wypożyczył mi sklep zegarek.net. Z kodem RAGNAR10 otrzymacie rabat do 10% na wszystkie zegarki w ofercie sklepu. Wróćmy do naszego bohatera. Zastanówmy się, co czyni ten model kultowym i czy rzeczywiście za taki powinniśmy go uważać. Historia i pochodzenie. Na początku lat 80. ubiegłego wieku japońska marka Seiko wprowadziła do sprzedaży modele zasilane mechanizmem H558. Były to pierwsze na świecie hybrydowe zegarki do nurkowania. Hybrydowość oznaczała, że łączyły analogowe wskazanie czasu z cyfrową prezentacją dodatkowych funkcji. Koperta miała kształt typowy dla najbardziej wodoszczelnych modeli z serii Tuna, a wokół koperty zastosowano osłonę popularnie nazywaną shroud. Model z 1982 roku miał koronkę po prawej stronie i dwa przyciski po lewej. Wyróżniał się kształtem i wodoszczelnością do 150 metrów i bogatym, jak na standardy tamtych lat, zestawem funkcji. Cieszył się popularnością, ponieważ był nowoczesny i dokładny. Zegarek został zaprojektowany z myślą o ekstremalnym użytkowaniu, z wodoodpornością do 150 metrów. Dodatkowym atutem tego zegarka była odporność na wstrząsy i ekstremalne temperatury. Filmowy rodowód.
Ogromną sławę temu modelowi przyniosło kino akcji lat 80. W takich filmach jak Komando czy Predator główny bohater grany przez Arnolda Schwarzeneggera nosił łatwo rozpoznawalny model Seiko Diver H558. Dzięki temu, że ten słynny aktor, a lata 80. to szczyt jego popularności, zegarek bardzo szybko stał się hitem sprzedażowym, a sam Arnold Schwarzenegger, będąc jednym z najbardziej popularnych aktorów tamtej dekady, przyczynił się do wzrostu sprzedaży i rozpoznawalności tego modelu. Reedycja i nowe rozwiązania. W 2019 roku Seiko przedstawiło reedycję Arniego pod postacią modelu Seiko Prospex SNJ 025. Model ten zachował oryginalny wygląd, ale został zmodernizowany pod względem technicznym. Nowoczesne wersje tego zegarka są wyposażone w mechanizm zasilany solarnie, alarm oraz chronograf, co czyni je o wiele bardziej funkcjonalnymi i niezawodnymi. Dodatkowo zwiększono wodoszczelność tego modelu do 200 metrów. Specyfikacja nowego Arniego wygląda następująco. Mechanizm ten sam H855 zasilany światłem. Wodoszczelność, jak już wspomniałem, to 200 metrów. Materiał koperty to stal. Zegarek wyposażono w zakręcany dekiel, zakręcaną koronkę oraz zakręcane przyciski funkcyjne, co postaram Wam się pokazać. Dodatkowo, jak w każdym diverze, mamy obrotowy bezel, który jest jednokierunkowy i 120-klikowy. Wskazanie czasu, charakterystyczne dla Arniego, wyrażono analogowo-cyfrowo. Za podświetlenie zegarka odpowiada luma LumiBrite. Dodatkowo dioda podświetla wyświetlacz cyfrowy. Możecie to w tej chwili zobaczyć. Szkło chroniące tarczę to już klasyka w modelach Seiko, czyli mineralny, utwardzany hardlex. W zależności od wersji zegarek zawieszono na pasku z tworzywa sztucznego lub na stalowej bransolecie. W przypadku paska mamy do czynienia z bardzo miękkim, wygodnym i elastycznym paskiem wyposażonym w szlufkę i sprzączkę. Jeżeli chodzi o bransoletę, mamy tutaj zastosowane pełne ogniwa.
Zapięcie niestety blaszka i mikroregulacje. Zegarek wyposażono również w szereg funkcji. Mamy alarm, mamy datownik, mamy rozbudowany kalendarz, dodatkowo odporność magnetyczna wyrażona normą ISO 764. Opowiadając o Arnim, który gościł na nadgarstku jednego z najbardziej muskularnych aktorów tamtych czasów, warto wspomnieć o jego wymiarach. Średnica tego modelu to 46,9 mm. Lug to lug to 50,9 mm. Grubość koperty to 14,2 mm, a między uszami klasyczne 22 mm. Waga wersji na bransolecie to 184 gramy. Waga wersji na pasku to 115 gramów. Żeby Wam pokazać, jak Arnie prezentuje się na moim nadgarstku, za chwilę przymiarka, a po przymiarce klasycznie zobaczymy sobie, jak Arnie świeci. Podsumowując, Seiko Arnie to według mnie kultowy zegarek. Ikona kulturowa dla miłośników filmów akcji i Arnolda Schwarzeneggera. Ale to też kultowy model dla miłośników zegarków takich jak ja. Wyjątkowy design, role w wielu filmach akcji oraz nowoczesne wersje dostępne w wielu sklepach sprawiają, że jest to idealny wybór dla osób szukających nietypowego zegarka, funwatcha, toolwatcha, divera, i czego tam jeszcze będzie szukał, zegarka nietuzinkowego, który będzie dawał nam mnóstwo frajdy, to według mnie Seiko Arnie takim zegarkiem właśnie jest. Mamy do wyboru wiele wersji kolorystycznych. Możemy zegarek, jak widzicie, zawiesić na bransolecie, na pasku i nie tylko na pasku gumowym. Myślę, że paski skórzane też tutaj będą wchodziły w grę. Dla mnie sam model jest bardzo charakterystyczny, bardzo mi się podoba i może w naszej, w mojej, w waszej kolekcji stanowić zarówno świetny zegarek codzienny, śmiało, jeżeli ktoś nie korzysta z strojów półformalnych czy formalnych, to Arnie według mnie będzie świetnym wyborem. Może być idealnym toolwatchem do ciężkich prac, robót, do wycieczek do lasu, do ekstremalnych sportów. Powinien wytrzymać bardzo dużo, ale może być też takim zegarkiem, który będzie troszeczkę urozmaicał ten nasz nadgarstek w tym całym anturażu klasycznych i bezpiecznych wyglądowo modeli. Ja Arniego kupuję. Pytanie, jakie jest wasze zdanie i co wy sądzicie o tym, według mnie oczywiście, kultowym modelu. Czekam na wasze komentarze, łapki w górę, zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Tymczasem ja wam dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Cześć!